Siemka, ja jestem White i dzisiaj pokażę Wam, jak ukryć sobie folder. To, co widzieliście przed chwilą, to jest nasze nowe intro. Będziemy go używać przed każdym naszym filmikiem. No, tworzymy sobie folder, naciskamy tyldę i wychodzi nam takie oto coś. Taka mała kropeczka. Teraz naciskamy właściwości, dostosowywanie, zmień ikonę i tutaj szukamy przezroczystej. Jest przezroczysta, zastosuj, ok. Teraz nie powinno być tej kłódeczki, nie wiem, co się stało, że ona u mnie jest. Przenosimy sobie gdzieś tutaj, albo tutaj ktoś, ktoś kto będzie wam patrzył na kompa, pomyśli sobie, o, to tylko coś na ekranie. I tak naprawdę nikt się nie domyśli, że to jest folder ukryty. No chyba, że ktoś na to najedzie. No. Yy, dziękuję za oglądanie. Yy, zapraszam do komentowania, subskrybowania oraz oglądania innych moich filmów. Cześć!